Czy powinniśmy się usprawiedliwiać, że ja już taki jestem? Każdy z nas ma inny temperament, tak? Jeden reaguje wolniej, drugi reaguje bardzo impulsywnie, ale to nie znaczy, że ta reakcja powinna wpływać na naszą decyzję, co my zrobimy.
Mhm. Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Okno na życie. Dzisiaj nasze okno otworzymy na bardzo ciekawy temat, temat gniew. Czym jest gniew? Czy gniew jest grzechem? Czy gniew jest emocją, z którą możemy sobie poradzić? I co tak naprawdę mówi Boże Słowo na temat gniewu? Witaj, Haniu.
Dzień dobry, Ilonko.
Haniu, temat gniew. Bardzo silna emocja.
Bardzo. Jeżeli nad nią nie zapanujemy, to ona zapanuje nad nami.
Może się naprawdę skończyć bardzo źle, tak jak mówisz, kiedy nie zapanujemy nad gniewem. Boże Słowo wiele razy mówi o gniewie, prawda? Czytamy w Biblii wielokrotnie, tak jak powiedziałaś, o gniewie.
Wielokrotnie.
To znaczy, że Bóg wiedział, że ludzie będą mieli <laughs> problem z gniewem. A ja mam takie pytanie, czy gniew jest grzechem?
Samo uczucie, sama emocja gniewu nie jest grzechem.
Mhm.
Szczególnie, że dostaliśmy tę emocję od Boga, co może być szokujące dla niektórych, że jestem osobą...
Bóg jest dobry.
Tak, Bóg jest dobry, bo Bóg absolutnie jest miłością, bo nawet przeczytamy w Piśmie Świętym, ten, który nie kocha, nie jest zaznajomiony z Bogiem, nie zna i nigdy nie znał Boga, ponieważ Bóg jest miłością, jest twórcą miłości i jest to trwały atrybut Jego natury. Bóg jest tylko i wyłącznie dobry i jest miłością. Niemniej jednak Bóg jest...
Czy Bóg się gniewa?
Tak, Bóg odczuwa gniew, dlatego że jest sprawiedliwy i jeżeli widzi niesprawiedliwość, to On odczuwa gniew i podejmuje różne działania, ale nigdy się nie mści.
No nie, ja myślę, że Bóg, kiedy widzi człowieka, który źle czyni, to Bóg go kara za to, że on źle czyni.
Bóg nienawidzi grzechu, nienawidzi złych rzeczy, które się dzieją, do których człowiek dopuścił, których się podejmuje, ale nie nienawidzi człowieka. Człowieka kocha.
Czyli Bóg nie kara człowieka.
Bóg nie kara człowieka, wymierza sprawiedliwość. W związku z tym, jeżeli my odczuwamy gniew, to właśnie tak samo jak Bóg w wyniku niesprawiedliwości. Coś dzieje się złego, spotkało nas coś złego i to jest naturalna reakcja, że my odczuwamy gniew, ponieważ zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga.
Mhm.
Mamy Jego, na początku, jak zostaliśmy stworzeni, Jego system moralny i my widzimy, to jest dobre, to jest złe, więc jak dzieje się coś złego, naszą naturalną reakcją jest gniew. Jest niezgoda na niesprawiedliwość, na zło.
Mhm. Rozumiem. Czyli Bóg y, kocha człowieka, nie akceptuje grzechu.
Absolutnie tak.
Super. I teraz tak, gniew jest bardzo silną emocją i sama emocja nie jest zła, ona po prostu jest, jest reakcją, tak jak powiedziałaś, na coś złego, co się wydarzyło, ale może stać się tak naprawdę grzechem. Czyli ta emocja może doprowadzić nas do miejsca, gdzie zgrzeszymy, gdzie upadniemy, gdzie Zrobimy coś tak okrutnego, że poniesiemy z tego okropne konsekwencje.
Tak. Konsekwencje. Dokładnie tak, ponieważ mamy Bożą naturę, więc rozróżniamy, co jest dobre, co jest złe i gniew ma być tym wskaźnikiem, że to jest zła sytuacja i Bóg dał ten gniew nie po to, żebyśmy się wyżywali na otoczeniu, czy podejmowali złe decyzje.
Mhm. Mhm.
I to jest najgorszy moment. Jeżeli jesteśmy wzburzeni, zdenerwowani, nie podejmujmy żadnej decyzji.
Mm, tak.
Teraz ja komuś oddam, ja się zemszczę, po-, ktoś mnie popamięta. W tym momencie powinniśmy się dać uspokoić, wyciszyć i wtedy podjąć racjonalną decyzję.
Mhm.
Bo jeżeli pozwolimy, że gniew będzie decydował o naszej reakcji, to wtedy niestety możemy zgrzeszyć. A samo to, że odczuwamy gniew, to jest wskaźnik, to jest niesprawiedliwe, to jest nieuczciwe, trzeba podjąć jakieś działania.
Mhm. Mhm.
I w zależności jak ten gniew wyrazimy, to albo zgrzeszymy, albo nie zgrzeszymy.
Albo takie podtrzymywanie tego gniewu, to już jest chyba najgorsze, bo dojdzie do takiego momentu, że ten korzeń goryczy w nas się bardzo mocno zapuści, zakorzeni i to przyniesie też bardzo złe owoce do naszego życia. Dochodzi do awantury i teraz tak, wybucham gniewem i mogę rzucać talerzami, kubkami, zbić szyby i perfumy, a mogę po prostu powiedzieć, jestem zła na tą sytuację, mogę się zezłościć, ale mogę też nad tym zapanować.
Tak.
Ja rozumiem, że to nie jest łatwe, ale czy jest szansa, czy człowiek potrafi tak bardzo się ogarnąć, że zapanuje nad tym? Jak to zrobić? Jak dojść do takiego miejsca w życiu, że nauczymy się z takich gniewnych ludzi stać się ludźmi, którzy potrafią skonfrontować się z tą emocją, ale nie ulec jej na tyle, żeby doprowadzić do czegoś złego, bo, bo faktycznie ja mogę wybrać, ale też chciałabym tutaj powiedzieć i myślę, że to jest bardzo ważne, że kiedy przychodzi taka emocja do nas, kiedy przychodzi gniew, dobrze jest nie zamykać tego w sobie, ale wypowiedzieć to, skonfrontować się z tym, przedyskutować to z Bogiem, powiedzieć: Panie Boże, Ty wiesz, ja się zdenerwowałam, bardzo mnie to wkurzyło, ja nie chcę, żeby takie sytuacje powtarzały się w moim życiu.
Mhm.
Wypowiedz to. Nie zamykaj tego w sobie, bo kiedy zamkniesz to w sobie, to nie znaczy, że uporałeś się z problemem. Ten problem będzie narastał z każdą inną sytuacją. Ten problem będzie narastał, aż jednego dnia tak wybuchnie, że skończy się naprawdę to tragicznie dla ciebie i dla otoczenia.
Tak.
A taki przykład jakiś z życia. Czy ty na przykład ym, doświadczyłaś czegoś takiego, że gniewałaś się i, i po prostu to było takie, wiedziałaś, że to już jest złe, że, że ty już pewnych rzeczy nie kontrolujesz, ale jako chrześcijanka Postanowiłaś zmienić to w swoim życiu?
Tak, ja jestem przykładem tego, że można sobie, się sobie poradzić z gniewem, dlatego że doświadczałam w życiu różnych niesprawiedliwych, złych rzeczy i nie umiałam sobie z tym poradzić. Najpierw się wstydziłam, że mnie to spotyka, później jak komuś chciałam o tym powiedzieć, to nikt mi w to nie wierzył, twierdził, że to jest moja wina, że mnie to spotyka, w związku z czym narastał we mnie ten gniew i to wzburzenie. I nie umiałam sobie absolutnie radzić z tym uczuciem, w związku z czym wyrażałam ten gniew w bardzo zły sposób, mówiłam złe rzeczy, tak?
Mhm. Mhm.
I w pewnym momencie doszłam do tego, że ja tak nie chcę, że ja jestem roztrzęsiona, ja nie mam pokoju w sercu i to życie nie jest dobre.
No właśnie.
Ja nie chcę tak żyć, w związku z czym stwierdziłam, Panie Boże, naucz mnie reagować inaczej, zabierz ten gniew ode mnie. I zaczęłam studiować Pismo Święte w tym temacie i wypisałam sobie szereg wersetów, które też również Państwu chcę przeczytać.
Mhm.
Kiedy jesteście źli, nie grzeszcie. Nie pozwólcie, aby wasz gniew, wasze rozdrażnienie, wasza furia lub oburzenie trwało aż do zachodu słońca. Nie zostawiajcie takiego miejsca ani oparcia dla stopy diabła i nie dawajcie mu szansy. A w innym tłumaczeniu, nie dawajcie diabłu szansy, aby prowadził was do grzechu przez utrzymanie żalu lub pielęgnowanie gniewu lub żywienie urazy, utrzymanie goryczy.
Mhm.
I to jest ważne, że jeżeli mamy gniew, tak jak powiedziałaś, nie pozbędziemy się go, nie uwolnimy go do Boga, to on się oso- osadzi u nas i stanie się żalem, stanie się urazą i będzie coraz gorzej się z nami działo, będziemy się zachowywali coraz bardziej w niepożądany sposób i diabeł będzie miał większy dostęp, żeby niszczyć nasze życie.
Tak. Mhm. Mhm.
On tylko przychodzi, żeby niszczyć i zabijać, tak?
Tak.
I absolutnie nie będziemy mieli pokoju w sercu. Jeżeli będziemy mieli żywić do kogoś nieprzebaczenie, nasze modlitwy znowu nie będą wysłuchane. Więc to jest takie koło, które się zamyka i po prostu każda kolejna rzecz utrudnia nam to życie. Więc ja najpierw nauczyłam się tego, że wyrażam publicznie w obecności danych osób, że jestem zdenerwowana, że się nie wstydzę powiedzieć tego, że jestem zdenerwowana, że ta sytuacja wytrąciła mnie z równowagi i przede wszystkim mówiłam to do Boga, że mnie to irytuje, że mnie to zdenerwowało, że to jest nieuczciwe, że to jest niesprawiedliwe, że ja tak nie chcę.
Mhm. Mhm. Właśnie. Że ja tak nie chcę.
I ja wzięłam ileś tam wersetów i codziennie je wyznawałam.
Mhm.
Sobie myślę, jak przeczytanie kilku zdań ma mi w tym pomóc? Ale to zrobiłam, bo Boże Słowo ma moc.
Mhm.
Bóg mówi, że ogłaszanie dobrych obietnic nad naszym życiem przynosi efekt i przyniesie odpowiedni plon dane słowo. I po dwóch latach nauczyłam się panować nad właśnie taką sytuacją. I to był długotrwały proces. I pamiętam w trakcie, jak się tego uczyłam, miała miejsce sytuacja, zostałam zaproszona na jakąś uroczystość i po tej uroczystości jedna z osób powiedziała, no to zapraszam do siebie do domu, jakby dokończymy nasze spotkanie u mnie w domu. I ja u tej osoby byłam z pięć siedem lat wcześniej tylko raz i nie za bardzo wiedziałam, jaki jest adres, jak tam dojechać.
Mhm.
I tak wszyscy ruszyli spod tej restauracji, nie wiem, pięć sześć samochodów i jadę za nimi i ja czuję po prostu, jak ten gniew we mnie narasta. Ja mówię, jak ta osoba mogła się nie zapytać, czy znam adres, wiem jak zajechać, nie zaproponowała jedź za mną.
Tak.
Po prostu zostawili mnie i ja mówię, jak tak można?
Zostawiła ciebie. Mhm.
I całą drogę jechałam z rodziną samochodem, sama prowadziłam samochód i całą drogę mówiłam na głos. <laughs> Jak jestem wkurzona na maksa. Ja zaraz zawrócę i pojadę do domu. Mówię, nie, nie zawrócę, jadę dalej. Nie dam się wyprowadzić z równowagi. Ja się, jestem spokojna, ja tam dojadę i miło spędzę czas w dodatku. Ja tam trafię, nie wiem jak trafię, ale ja tam trafię. I całą drogę sama do siebie mówiłam i ja, to była <laughs> prawdziwa bitwa.
O. To była bitwa o umysł. <laughs>
Słuchajcie, drobna rzecz, ale potrafi człowieka tak wyprowadzić z równowagi, dlatego że wcześniej ileś razy były dużo gorsze sytuacje i my nie potrafiliśmy sobie poradzić z tym gniewem, więc później przychodzi mała rzecz, a my w ogóle nieadekwatnie do sytuacji reagujemy.
Aha. Mhm. Już wybucham. Tak.
Ale ja wytrwałam w tym, że się nie dam sprowokować, dojechałam na miejsce, trafiłam i naprawdę spędziłam miło czas i dopiero później wróciłam do domu. Więc ja byłam z siebie taka dumna, że wytrwałam, że opanowałam ten gniew i stwierdziłam, że nie pozwolę, żeby on decydował o tym, co ja zrobię, że zawrócę, że zniszczy mi dzień i później będę miała urazę do tej osoby, że o mnie nie zadbała, nie pomyślała o tym, <laughs> że ja zwyczajnie mogę nie wiedzieć, gdzie ta osoba mieszka.
Mhm.
I to jest, to jest niesamowite zwycięstwo. I później taka sytuacja daje nam siłę, jak spotka nas coś dużo trudniejszego, że ja znowu będę potrafiła nad sobą zapanować, tak?
Kiedy rozmawiałaś z tą osobą, już czułaś się spokojna i absolutnie nie czułaś gniewu?
Tak. Jak dojechałam na miejsce, była kawa, było ciasto, żartowaliśmy i naprawdę to był miły czas.
A. To jest niesamowite. To było zwycięstwo.
Tak, to było prawdziwe zwycięstwo, tak.
To było twoje zwycięstwo.
I też em, czytamy w psalmie, skarż się, jeśli musisz, ale nie napadaj, nie uderzaj. Trzymaj buzię zamkniętą i pozwól swojemu sercu mówić. Przedstaw swoją sprawę Bogu i czekaj na Jego werdykt. Poskarż się Bogu, powiedz, że to jest nieuczciwe, wyraź to, ale nie odpowiadaj tej osobie w gniewie.
Mhm.
Naprawdę, pozwólmy, żeby te emocje ustały i wtedy podejmijmy decyzję. I pozwólmy, żeby nasze serce zdecydowało, co jest odpowiednią reakcją w tym momencie i wtedy ten nasz gniew nie doprowadzi nas do grzechu. My możemy nad nim zapanować.
Mhm. Haniu, a spotkałaś się z takim myśleniem, że ludzie, którzy są gniewnymi ludźmi, mówią: wiesz, ja już taki po prostu jestem. I, i to co ja mam zrobić? Ja taki jestem. I takim mnie, Panie Boże, stworzyłeś, to takim mnie masz. Jestem gniewną osobą, szybko się irytuję, szybko się denerwuję.
I tyle, prawda? Bo tak się chyba mówi. I wtedy ludzie nie chcą nic ze sobą zrobić, a jednak można i powinno się nad sobą pracować. Czyli jest nadzieja, nie ma żadnego wytłumaczenia, że jest się...
Nie, nadzieja nie umiera nigdy, tak?
<laughs> Nie, nie, ale nie ma wytłumaczenia, chyba nie można się w taki sposób tłumaczyć.
<laughs>
Jest to bardzo niedojrzała postawa, prawda?
Zdecydowanie. To jest dziecięca postawa, to jest taka trochę wymówka. Kiedyś przeczytałam w jednej książce, mama jednego z prezydentów Stanów Zjednoczonych powiedziała, że wymówka jest jak papier toaletowy i wiadomo, do czego się nadaje, tak?
Długa, szara.
I y, także to nie jest coś, co, czym powinniśmy się usprawiedliwiać, że ja już taki jestem.
<laughs> Nie. Mhm.
Każdy z nas ma inny temperament, tak? Jeden reaguje wolniej, drugi reaguje bardzo impulsywnie, ale to nie znaczy, że ta reakcja powinna wpływać na naszą decyzję, co my zrobimy.
Mhm.
Coś nas może dotykać, ale my możemy panować nad naszą reakcją, możemy się tego nauczyć, dlatego mamy owoce Ducha Świętego i czytamy o tym.
Mhm. No właśnie.
Ale owocem Ducha, rezultatem Jego obecności w nas jest miłość, nieegoistyczna troska o innych, radość, wewnętrzny pokój, cierpliwość, nie jako zdolność do czekania, ale to, jak się zachowujemy w czasie czekania, uprzejmość, dobrość, wierność, łagodność, samokontrola. Przeciw takim nie ma prawa. My mamy samokontrolę w sobie, więc my możemy kontrolować to, co my robimy z emocjami, które do nas przychodzą.
Mhm. O właśnie.
Nie możemy mówić, no taki mnie Panie Boże stworzyłeś, no to już taki zostanę.
Mhm. No ja zawsze zabijam człowieka, jak się wkurzę.
Tak, no to absolutnie to, to nie jest wymówka, tak?
<laughs> Taki już jestem.
To nie jest wytłumaczenie. My po prostu nie chcemy się e, zmieniać.
Mhm. Zmieniać.
My nie chcemy używać tej samokontroli, bo nam jest łatwiej i wygodniej reagować natychmiast.
Mhm.
A to nie jest sposób na życie, dlatego że jak będziemy wiecznie pozwalali, że te emocje wezmą górę, my zaczniemy podejmować tak głupie decyzje, my zniszczymy wszystko wokół nas i znajdziemy się w miejscu, w którym powiemy, jak ja się tu znalazłam.
Mhm. Bo tak jest już z życiem człowieka, że jeżeli człowiek nic nie robi ze swoim życiem, to niestety to życie staje się coraz gorsze. Nie stajemy się coraz lepszymi ludźmi, tylko stajemy się coraz gorszymi ludźmi.
Dokładnie. A też Pismo Święte mówi, to jest wspaniały werset w przypowieściach, jeden z moich ulubionych.
Mhm.
Ten, który jest powolny do gniewu, jest lepszy i bardziej szanowany i potężny niż żołnierz. I ten, kto rządzi i kontroluje swojego ducha, jest większy niż ten, który zdobywa miasto.
A jednak żołnierz z czym się nam kojarzy?
Z odwagą, z zdobywaniem, ochroną, tak.
Z ochroną też. Takie żołnierz daje poczucie bezpieczeństwa, prawda?
Męstwem, walka, tak. A jednak jest bardziej niż żołnierz.
A jest bardziej szanowany niż żołnierz.
I to pokazuje, jak wiele możemy zyskać, jak zaczniemy się kontrolować. Zresztą też czytamy w Piśmie Świętym, że nasz język jest jak ster okrętu. Mały organ, a decyduje o całym kursie naszego życia.
Tak jest.
Więc jak zaczniemy kontrolować tą emocję, która zawsze do nas przyjdzie, to zaczynamy sterować w bardzo dobry sposób naszym życiem. I też takie tłumaczenie się, o którym wspomniałaś, ja już taka jestem, ja już taki jestem, no nic na to nie poradzę.
Mhm.
Może ty jesteś flegmatykiem, ale ja nie i ja natychmiast reaguję. To też jest wspaniały na to werset. I to pokazuje, jak Bóg bardzo nas kocha i przygotował odpowiedź na każdą rzecz, którą w życiu nas będzie spotykać. Kiedy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, myślałem jak dziecko, rozumiałem jak dziecko. Teraz, kiedy stałem się mężczyzną, skończyłem z dziecięcym sposobem i odstawiłem je na bok. Czyli z wszystkiego można wyrosnąć. Dzieci reagują impulsywnie.
Tak jest.
Natychmiast płacze, natychmiast się śmieje, cieszy się, tupie, ale mo- wszystkie emocje, po prostu cały wachlarz.
Wszystkie emocje, cały wachlarz. <laughs> Tak.
Pięć minut możemy zobaczyć wszystko.
Wszystko.
Dorosły człowiek tak się nie zachowuje, dojrzały.
Nie powinien przynajmniej, ale się tak zachowują niestety co niektórzy.
Nie powinien. Dokładnie. A co mówi Pismo? Przemieniamy swój umysł Pismem Świętym.
Tak.
To, co ja czytałam, te wersety o gniewie, ja mówię, jak to ma mi pomóc? Ale pomogło.
Mhm. Mhm.
To jest długi proces, dwa lata. To nie jest natychmiast.
Nie stało się tak szybko, tak? I nie oczekujmy tego, że postanowimy, że będziemy się zmieniać, zaczniemy panować nad swoim gniewem i za chwilę upadniemy.
Dokładnie.
I co wtedy? Nie, to w ogóle nie ma sensu.
Tak.
Nie, to ma sens, dlatego że wszystko, co jest dobre, trzeba wypracować w życiu. To nie przychodzi łatwo, to przychodzi przez ciężką pracę, prawda?
Tak. Dokładnie.
Więc nie poddajemy się, podnosimy się i dalej próbujemy się zmieniać.
I też jest ważne, że jeżeli mamy w otoczeniu osobę, która ma problem z takim gniewem, nie potrafi sobie radzić z jego prawidłowym wyrażaniem, to też nie powinniśmy przebywać w towarzystwie takiej osoby. Powinniśmy unikać takich osób, bo też znowu Pismo Święte mówi, nie przebywaj z człowiekiem gniewliwym, żebyś nie stał się jak on i nie zasadził sideł na własne serce, tak? Przyzwyczaisz się do jego dróg i będziesz jak on.
Mhm.
I to też jest dla nas niebezpieczne, nawet jeżeli my sobie radzimy z gniewem, ale ktoś wokół nas sobie z nim nie radzi, to to też źle na nas wpływa. Musimy unikać takich osób, tak?
Mhm.
I konfrontować je. Reagujesz źle. Musisz coś z tym zrobić, nie?
Zobacz, Bóg daje nam ducha pokoju i trzeźwego myślenia.
Tak.
To jest też taki bardzo dobry werset, żeby go wyznawać. Nie daje nam y, ducha gniewu tak naprawdę.
Ani strachu, tak?
To nie pochodzi od Niego, to jest emocja.
Już dokładnie.
Oczywiście tak jesteśmy stworzeni, ale Bóg chce, abyśmy chodzili w pokoju i abyśmy trzeźwo myśleli. I możemy w ten sposób się modlić i mówić w tych trudnych sytuacjach: Panie Boże, powiedziałeś w swoim słowie, że ja mam pokój w sercu.
Tak.
Dajesz mi tego ducha pokoju, który pochodzi od Ciebie i dajesz mi zdrowe myślenie, trzeźwe myślenie.
Tak, mamy.
Ja podejmuję mądre decyzje. Ja właśnie w takiej trudnej sytuacji, kiedy dopada mnie ta zła emocja, ja mogę podjąć dobrą decyzję. Ja podejmuję właśnie decyzję, że nie będę wyrządzać nikomu krzywdy, nie będę się mścić, nie będę reagować agresywnie.
Dokładnie.
Ja zachowam się spokojnie, przedyskutuję to z Tobą, ale doprowadzę tą sprawę do końca i zakończy się to wszystko dobrze.
Dokładnie, tak jak mówisz, mamy zdrowy rozsądek od Boga i jak spotyka nas coś złego, To pytajmy się, jak powinnam zareagować? Jakie powinnam powziąć kroki, bo jest to niesprawiedliwe, nieuczciwe, ale nie chcę się mścić, nie chcę się nakręcać w tym gniewie, tylko chcę się uspokoić i właśnie pozwalam, żeby ten zdrowy rozsądek z serca od Boga decydował o tym, jak odpowiem, jak zareaguję
Tak. Dokładnie. Bo od tego zależy, jakie owoce przyniesie ta sytuacja w naszym życiu.
w naszym życiu. Dokładnie.
Temat bardzo ważny, bardzo potrzebny w naszym życiu. Myślę, że każdy skorzysta.
Tak, zmagamy się z tymi uczuciami.
Tak. I myślę, że ten odcinek będzie naprawdę ogromnym błogosławieństwem dla Państwa. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.